Motion.
Paweł.
Nawet Mikołaj wie, że Intermarché bada ceny ponad stu tysięcy produktów, by duży wybór prezentów i udane zakupy na świąteczny stół zagwarantować Ci w najniższych cenach. Uwaga! U nas świąteczne rabaty! Zyskasz aż pięćdziesiąt złotych! Tylko do osiemnastego grudnia filet z mintaja mrożony jedynie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, olej rzepakowy zero przecinek dziewięć litra tylko złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Intermarché to numer jeden.
Intermarché.
Goście ambasadora znani są z wyszukanego smaku. Ferrero Rocher.
Wyśmienite.
Ferrero Rocher. Naprawdę nas rozpieszczasz.
Ferrero Rocher. Najdoskonalsze wyrażenie dobrego smaku.
Ziarenka smaku Winiary to przyprawa ze świeżych warzyw w granulkach. Dlatego nadaje potrawom niepowtarzalny smak i aromat.
Winiary, najlepsze chwile, najlepszy smak.
Teraz pod choinkę dwadzieścia procent więcej ziarenek smaku.
Aby usunąć oporny brud, przypalony tłuszcz, brud i osad w łazience, rdzę, potrzebujesz super uniwersalnego środka do czyszczenia. Nowy Cif Super Cream to super uniwersalny środek czyszczący, który skutecznie usuwa oporny brud i plamy w całym domu. Wypróbuj go i przekonaj się o jego niezwykłej sile czyszczącej. Cif Super Cream. Najlepszy uniwersalny środek czyszczący marki Cif.
R M F F M. Najlepsza muzyka. Najlepsza muzyka. R M F F M.
Zabiegi, jakim poddajemy włosy, mogą je bardzo zniszczyć. Nowa linia regenerująca D A F odżywia włókna włosów, odbudowując je i zapobiegając rozdwajaniu się końcówek, aby Twoje włosy były gładkie i piękne. Nowa linia regenerująca D A F.
Dzięki chwili dla Ciebie świąteczna radość zagości w Twoim domu, zanim zasiądziesz do wigilijnego stołu. Tylko teraz praktyczne foremki do ciastek, a wraz z nimi zabawa dla całej rodziny. Chwila dla Ciebie z foremkami do ciastek już w kioskach. Chwila dla Ciebie pomaga w życiu.
Czy wiesz, ile wody zawierają niektóre odświeżacze powietrza w aerozolu? Nawet do siedemdziesięciu procent. A przecież woda to nie to samo co zapach. Breeze Mini Spray jest tak skoncentrowany, że jedno naciśnięcie wystarczy, by skutecznie odświeżyć całą łazienkę. Breeze Mini Spray. Breeze. Twój dom zaprasza zapachem.
Brudne szyby? mister Muscle Max skutecznie czyści okna do połysku bez smug. mister Muscle Max czyści na błysk. Teraz dodatkowo pięćdziesiąt procent gratis.
Aigo. Pieniądze czekają.
Szukaj Bravo z superdiodą na sylwestrową imprezę. O czym marzą i czego się boją chłopaki z Tokio Hotel? Brad Pitt i Tom Cruise chcą się ustatkować. Paris Hilton balanguje, a z nieba sypią się setki ekstra nagród. Szukaj Bravo z superdiodą. Złap też wydanie specjalne Bravo Posters, a w nim naklejki, gigaplakat Tokio Hotel na drzwi i cztery megapostery. W sumie ponad dwadzieścia plakatów największych gwiazd roku dwa tysiące piątego. Nowe Bravo, twoje prawo.
Kupowanie pasty do zębów stało się takie skomplikowane. Jest tyle opcji. Pasty przeciw próchnicy, na podrażnione dziąsła, na noc. Mój dentysta poradził, żebym zmieniła pastę na taką, której on sam używa. Colgate Total dwanaście. Powiedział, że nie ma lepszej ochrony i na dzień, i na noc. Znalazłam pastę w sam raz dla mnie.
Dzięki opatentowanej formule Colgate Total dwanaście zwalcza dwanaście problemów jamy ustnej i chroni zęby i dziąsła do dwunastu godzin przez cały dzień i całą noc.
Wiem, że jest najlepsza. Mój dentysta jej używa.
Colgate Total dwanaście. Wybór dentystów na świecie.
Teraz także i mój.
Pełnowartościowy posiłek. Sok, mleko i kanapki z nutellą. Orzechy laskowe, mleko. Nutella. Potrzeba tyle energii, aby być dzieckiem.
Aseptyczny proces produkcji naszego soku sprawia, że...
Nie chcemy cię straszyć technicznymi szczegółami. Ważne jest to, że nasz sok jest zdrowy i bez konserwantów. I właśnie dlatego ma czysty smak owoców.
Arriva.
Czysty smak owoców.
Myślisz, że w walce o miłość też jestem taka silna?
Gdyby cokolwiek ci groziło, natychmiast przerwałbym tę grę.
A o co gramy?
Z Majką w tej chwili już nie jest tak jak kiedyś, co?
No tak jeszcze żadna kobieta nie kopnęła mnie w tyłek.
Za szybko ją oskarżyłam.
I dlatego musimy stąd wyjechać.
W życiu się tak jakoś dziwnie układa.
Ale miłości nie da się oszukać.
I nawet czas jej nie pokona. Zapraszamy na dwusetny odcinek Pierwszej Miłości w poniedziałek o osiemnastej. Sylvester Stallone powraca w kultowej roli niepokonanego komandosa. Tym razem przyjdzie mu walczyć nie tylko za swój kraj, ale także o życie przyjaciela. Rambo trzy w poniedziałek o dwudziestej czterdzieści pięć.
W jednej chwili stracił wszystko.
Andy przywlókł AIDS do naszego biura. Wylali mnie z kancelarii.
Zdobywca Oscara Tom Hanks, Denzel Washington i Antonio Banderas w dramacie Philadelphia we wtorek o dwudziestej czterdzieści pięć. Ten dzień rozpoczął się fatalnie. Ważniejsze jest jednak, jak się skończy.
Super kobieta. Niedostępna, ale gada jak najęta.
Świetna komedia romantyczna w rolach głównych Michelle Pfeiffer i George Clooney. Szczęśliwy dzień w środę o dwudziestej piętnaście.
Czy wiesz, jak sprawić, aby te święta były naprawdę wyjątkowe? Cyfrowy Polsat. Twój prezent na święta. Odwiedź dystrybutora lub zadzwoń i zamów.
Radio Z. Czuje grania.
Gwiazdka tuż, tuż. A gdyby tak komuś sprawić miły drobiazg pod choinkę? Nokia sześćdziesiąt trzydzieści na kartę za złotówkę z radiem i zestawem słuchawkowym. Tylko w Miksie. Wychodzi na plus.
Boli gardło? Weź Strepsils. Dzięki dwóm składnikom antybakteryjnym Strepsils szybko uśmierza ból gardła. Mm. Strepsils. Pierwsza pomoc w gardłowej sprawie. A na ostry ból gardła weź Strepsils Dolo Intensive. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybierając Lenor, pomagasz dzieciom z chorobami nowotworowymi. Podaruj dzieciom słońce.
Nowy wymiar przyjemności, gdziekolwiek jesteś. Wedel. Bliżej serca.
Prezent na święta dla rodziny? Neostrada T P aż przez sześć miesięcy po złotówce. Zadzwoń zero osiemset jeden trzy dwa jeden jeden dwa trzy lub przyjdź do salonu sprzedaży T P i Orange i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska. Bliżej.
To nie jest ekskluzywny klub. Nie musisz być bogaty, aby do niego dołączyć. Ale jeśli chcesz wyglądać doskonale, jedyne czego potrzebujesz to maszynka Gillette Contour Plus. W przeciwieństwie do zwykłych jednoczęściówek ma ona pasek nawilżający i ruchomą główkę, co oznacza mniej podrażnień i niedogolonych miejsc. Dołącz do mężczyzn, którzy mają to coś. Gładkie golenie w przystępnej cenie. Contour Plus. Tylko od Gillette. Teraz Contour Plus posiada specjalny przycisk, który ułatwia dokładne czyszczenie.
Pomysłowe pułapki i dziecięca wyobraźnia kontra dwóch niezbyt rozgarniętych rzezimieszków. Jedna z najbardziej kasowych komedii w historii kina. Mnóstwo gagów i wyśmienitych żartów dla całej rodziny. Kevin sam w domu, dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści.
Super.
Klasyka kina przygodowego.
D'Artagnan do usług.
W jednej z ról Catherine Deneuve. Pościgi, pojedynki i mnóstwo humoru. D'Artagnan, jutro o dziewiętnastej trzydzieści.
Po jakie pieniądze przyjechałeś?
trzydzieści powiedzmy.
pięćdziesiąt tysięcy. Od stu pięćdziesięciu tysięcy zacznę myśleć nad wycofaniem.
Ktoś zagra o dwadzieścia sześć tysięcy, ktoś zagra o milion, ktoś o walizkę, której zawartość to...
Pięć sekund. Wielka niewiadoma. Równie dobrze może być w niej milion, jak i sto złotych.
Grać czy nie grać?
Graj.
Gram.
dwadzieścia jeden. Oczko. Lepiej nie można było.
Wygrana zależy nie tylko od szczęścia, ale i od właściwej strategii. Zobacz, kto tym razem zdobędzie fortunę, a kto odejdzie z niczym. Oglądaj, grasz czy nie grasz, jutro o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Wigilia w Polsacie. Marian Kociniak w kultowej polskiej komedii. Jak rozpętałem drugą wojnę światową, część pierwsza, o dziewiętnastej trzydzieści. Najpoczciwszy gang rabusiów staje przed szansą na nowe życie. W roli głównej Nicolas Cage, Zagubieni w raju o dwudziestej pierwszej. Kevin Bacon odkrywa mroczne sekrety ukryte na samym dnie jego duszy. Opętanie o dwudziestej trzeciej. Wigilia w Polsacie. Zapraszamy.
Intensywnie kolorowych i pełnych blasku chwil życzy producent nowej farby do włosów Londa Color Emotion.
Zamienianie się jest fajne, nie? Mm. To się zamieńmy. A musimy? No dobra. Ale pyszne. Zupełnie jak moja. Bo z tym samym serem.
Smakowita promocja. Zamień kody z opakowań serków Hochland na najwyższej jakości pojemniki na żywność Tupperware, dzięki którym cała rodzina będzie cieszyć się świeżymi posiłkami każdego dnia.
Zamienianie się jest fajne, nie?
Czy wszystkie szampony przeciwłupieżowe są tak samo skuteczne? Dermatolodzy wiedzą, że nie. Dlatego dziewięćdziesiąt pięć procent z nich rekomenduje Head and Shoulders. Badania potwierdzają, że nie ma lepszego szamponu przeciwłupieżowego niż Head and Shoulders. Head and Shoulders usuwa sto procent oznak łupieżu, by włosy były piękne. Żaden szampon nie jest bardziej skuteczny. dziewięćdziesiąt pięć procent polskich dermatologów rekomenduje Head and Shoulders. Piękne włosy bez łupieżu.
Boże Narodzenie w Polsacie. Niebiański posłaniec pomoże małej Ginny odkryć magiczne święta o dziesiątej dwadzieścia. Dawne cuda przybliżą nam opowieści biblijne Abraham część pierwsza o jedenastej pięćdziesiąt pięć. Drew Barrymore i Anjelica Huston w baśniowej opowieści Długo i szczęśliwie o trzynastej trzydzieści pięć. Andrzej Kopiczyński, Irena Jarocka, Anna Seniuk i Bogdan Łazuka w komedii Motylem jestem, czyli romans czterdziestolatka o piętnastej czterdzieści pięć. Stumilowy las zawsze jest pełen przygód. Prosiaczek i przyjaciele o siedemnastej dwadzieścia. Dalsze przygody Franka Dolasa, czyli nieznane oblicze historii, jak rozpętałem drugą wojnę światową, część druga, o dziewiętnastej trzydzieści. Eddie Murphy jako ekscentryczny weterynarz, doktor Dolittle, o dwudziestej pięćdziesiąt.
I love you. Mamo?
Bruce Willis i Alan Rickman w kultowym filmie Szklana pułapka o dwudziestej trzeciej dwadzieścia. Boże Narodzenie z Polsatem. Zapraszamy.
Acqua di Gio. Giorgio Armani.
Oto tabletki Calgonit Powerball cztery w jednym. Teraz do detergentu, soli i nabłyszczacza dodaliśmy system